Cześć! Czy mermaiding to po prostu freediving, ale w specyficznym ubraniu? No nie do końca. I myślę, że takie uproszczenie, porównywanie freedivingu i mermaidingu i powiedzenie, że to jest to samo, to jak powiedzenie, że burleska jest striptizem. No core jest ten sam, ale różni je performance, odbiór całego tego wydarzenia, a także to, jak performer, osoba wykonująca przedstawienie, się prezentuje i to, jaką historię opowiada. I tym właśnie mermaiding od freedivingu się różni. Dla usystematyzowania podbierzmy ten temat totalnie od początku, czym w ogóle freediving jest. I ja tutaj będę się wypowiadać typowo z perspektywy osoby pływającej mermaidingiem, więc freediving znam bardzo, bardzo pobieżnie. Natomiast jeżeli wśród osób oglądających jest osoba pływająca freedivingiem, chciałaby na ten temat coś więcej opowiedzieć, to bardzo chętnie zapraszam do kontaktu, może coś wspólnie przygotujemy. To, co łączy mermaiding i freediving, to jest przede wszystkim pływanie na wstrzymanym oddechu, bez dodatkowej na przykład butli lub innych jakichś urządzeń, które ułatwiałyby to podwodne pływanie. Freediving daje szersze pole manewru w kontekście układania naszego ciała, ponieważ w filmie, o którym opowiadałam, jak zacząć pływać syrenką, rozmawiałyśmy na temat tego, że zdecydowana większość ludzkich ciał tak ma, że w wodzie układa się do pływania naprzemiennym ruchem nóg. Dlatego większość dzieci, kiedy uczy się pływać, bardzo często pierwszym stylem, który im wychodzi, to jest właśnie pływanie pieskiem. Natomiast mniej osób, ale ma taką łatwość, że od razu układa się to ciało do tej syrenki i gdzieś te nogi idą symetrycznie. We freedivingu możemy używać tak, jak nam jest wygodnie. Są zarówno monopłetwy do pływania właśnie ze złączonymi stopami, jak i są płetwy do pływania takiego, wiecie, każda noga oddzielnie, swobodnie, więc to jest tak naprawdę zależne od waszego komfortu, a także pewne są niuanse pomiędzy tym, jak woda zachowuje się pomiędzy dwoma płetwami, jedną płetwą, więc co jest lepsze do pływania głębokościowego, gdzie można bić lepsze rekordy, co się lepiej spisuje u której osoby. Słuchajcie, to jakby jest już coś, co o czym musiałaby Wam opowiedzieć osoba troszkę bardziej w tym freedivingu siedząca, natomiast macie tutaj cały czas przebitki, widzicie to, co chcę Wam pokazać, jak ten freediving się prezentuje, na czym to polega. I właśnie dlatego, że oba sporty mają ten wspólny core, ten wspólny, wiecie, rdzeń, że oba polegają na pływaniu ze wstrzymanym oddechem, to wrzuca się je do jednego worka czasami i się wydaje, że ten mermaiding to jest dokładnie to samo. A tu jakby nie o to chodzi. No bo jednak mermaiding i ten piękny strój jest związany z kreowaniem pewnego rodzaju performance'u. Mermaiding może być sztuką, jeżeli oczywiście ty chcesz. Nie musisz. Jeżeli po prostu pływanie z syrenim ogonem sprawia ci fun, taki jaki jest, cieszy cię po prostu ten ogon i chcesz to zachować dla siebie, jak najbardziej. To się nie wyklucza. Natomiast jeżeli chcesz stworzyć coś więcej, chcesz opowiedzieć historię, Chcesz stworzyć jakiś taki podwodny świat i podwodny performance, to właśnie mermaiding służy do tego fantastycznie, bo syreni ogon przykuwa uwagę. Dlatego nie upieram się, jak nie chcesz być performerką, nie musisz. Ale to, że ty nie chcesz, nie znaczy, że w syrenim ogonie nie będziesz zwracać uwagi, bo będziesz. Ludzie bardzo pozytywnie reagują na postać syreny. To jest bajkowa postać, to się bardzo miło kojarzy, ogony są kolorowe, to jest coś, co nie na co dzień się spotyka, nie na co dzień o coś takiego można zapytać, więc to ogólnie wśród ludzi budzi bardzo dużo pozytywnych, serdecznych emocji. Więc nie zdziw się, że jeżeli będziesz sobie pływać, to na pewno będziesz miała widownię, nawet jeżeli nie taką wprost, to ludzie po prostu zerkają, bo ich to ciekawi i w ogóle wprowadza w pewien stan takiej relaksacji. Obserwacja podwodnych akrobacji, tego jak układa się ogon, tego, że ten syrenkowy styl jest specyficzny i jest tak bardzo naturalny do środowiska wodnego, to dodatkowo też przyczynia się, że ludziom, którzy są odbiorcami, mega komfortowo się na to patrzy. Ludzie patrzą na syrenki trochę podobnie jak patrzą na zwierzęta będąc w oceanarium. Po prostu ich to relaksuje, po prostu się wyciszają i ciężko jest im po prostu tego zabronić. To jest miłe, przyjemne dla oka. I wiecie, kiedy ktoś dobrze umie w mermaiding? <laughs> Nie tylko wtedy, kiedy technicznie dobrze sobie radzi, ale właśnie wtedy, kiedy dodatkowo on potrafi zainspirować tą publiczność, przedstawić całą tą historię, opowiedzieć, zrobić ten performance. Bo zobaczcie, porównałam striptease i burleskę trochę jak freediving i mermaiding. I to też nie jest tak, że na przykład jak striptease to musi być jakiś tam, nie wiem, umniejszając. Absolutnie nie. Posłużę się tym przykładem. Striptease oczywiście może być gdzieś przeprowadzany w podrzędnym miejscu, służąc tylko wyłudzaniu pieniędzy, natomiast może też być pewnego rodzaju akrobatyką i sportową sztuką. Podobnie burleska, ona jest sztuką, ale całkiem w innym wydaniu i burleska może być zarówno taka glamour i inspirująca i sprawiająca, że ludzie wiwatują na widowni, ale też może być śmieszna, może mieć elementy komediowe, może łączyć się ze sketchami i takim komicznym zacięciem. Podobnie jest właśnie z freedivingiem i mermaidingiem. Chociaż ja tutaj używam bardzo dużego uproszczenia i mówię, że freediving to jest taki bardziej sportowy styl, a mermaiding to jest taki, taka bardziej sztuka, to tutaj również jest wiele, wiele niuansów i wiele zależy od tego, jak ty, jako osoba pływająca, przedstawisz siebie, przedstawisz swój styl pływania i czy w ogóle będziesz chcieć to robić. Freediving może być związany bardziej z pływaniem, wiecie, biciem rekordów na temat tego, jak długo wstrzymujesz oddech, może polegać na biciu rekordów pływania głębokościowego. Tak samo mermaiding może być związany z powolnym, delikatnym pływaniem, może być związany z akrobacjami.
To nie musi być koniecznie syrenka przecież, która jest taka miła i uprzejma. Ona może być tą syreną, która właśnie poluje na marynarzy i pożera ich serca albo wątroby. Więc ogrom różnych możliwości. I czy do takiego performance'u po prostu wystarczy strój? No nie. Tak samo jak ze stripteaserki nie zrobimy performanki burleski, kiedy ją po prostu ubierzemy w piękny gorset. Tak samo jak freedivera ubierzemy w syreni ogon, to nie oznacza, że od razu on tak tą publiczność pochłonie. Owszem, troszeczkę tak, bo tak jak mówię, no ten ogon sam z siebie on sprawia, że publika się znajduje. Natomiast tu jest troszeczkę więcej. Tu jest bardzo duża świadomość ciała, świadomość swojej mimiki, umiejętność, wiecie, jakby tworzenia takiej relacji z odbiorcami. Syrenka nie pływa z maską na twarzy, więc nie widzi totalnie nic, co jest wokół niej. Najczęściej nie widzi też swoich odbiorców, a jednak musi sprawiać wrażenie, że ona dokładnie wie, gdzie patrzy i z kim nawiązuje relacje. I to jest sztuka, więc kiedy widzicie syrenkę i myślicie sobie, o, jakie to jest super cute i jak to jest po prostu prosto zrobić, po prostu kupuję ogon, idę nad wodę i dzieje się. Trochę, trochę też tak jest, ale wiedz, że jeżeli zobaczyłaś jakąś syrenkę i ona cię tak porwała i tak zainspirowała, to to oznacza, że ona naprawdę świetnie pływa syrenką. Im bardziej syrenka wygląda naturalnie, tym więcej pracy włożyła w swój warsztat, nie tylko w ćwiczenie techniki pływackiej i oddechowej, ale także w ćwiczenie tej reakcji z publicznością. Ma wyrobiony warsztat jako performerka, jako osoba, która właśnie zajmuje się zabawianiem publiczności w sobie właśnie znany sposób. Oczywiście mermaiding może też być formą pływania takiego rekreacyjnego czy sportowego, po prostu w fancy ogonie. I super, i jak najbardziej. Natomiast daje większe też możliwości. Możliwość robienia tego performance'u. No i tutaj przechodzimy płynnie do tematu, jak tworzyć własną personę. Bo bardzo często jednak wchodzenie w ten strój sprawia, że chcemy podkreślić jakąś część siebie albo chcemy być inną osobą niż jesteśmy dotychczas i podobnie jak osoba zajmująca się jakkolwiek wchodząca na scenę, czy to aktor, czy to komik, czy to performerka burleski, czy cheerleaderka, ktokolwiek inny, przedstawia jakąś historię, tak właśnie jest też w przypadku mermaidingu, ale żeby zrobić to faktycznie tak porywająco, to musi być spójne, to musi być przemyślane, to musi być też dobrze opowiedziane, więc Myślę, że na temat tego, jak tworzyć własną mersonę, powiemy sobie w osobnym filmie, ale to, czym chciałabym skonkludować dzisiejszy materiał, to jest właśnie to, że to, co odróżnia mermaiding od freedivingu, to jest właśnie ta możliwość performance'u. Dlatego kiedy osobie pływającej stylem freedivingowym wydaje się, że to jest jedno i to samo, że co to za sztuka i filozofia, to oj no, no jesteś w błędzie. I kiedy pyta, na jak długo umiesz wstrzymywać oddech, jaki jest twój rekord, jak wpływasz głęboko, to to jest czasami, czasami tak nieprzystające do tego, czym jest mermaiding, że równie dobrze ja mogłabym się takiego kogoś zacząć pytać, ej, a skąd masz ogon? <laughs> To są po prostu całkiem dwa różne style. Owszem, one wywodzą się z jednej pasji do pływania na wstrzymanym oddechu i do przekraczania granic możliwości swojego ciała, do pływania, do tych podwodnych akrobacji jak najbardziej. Natomiast to finalnie, jaki jest odbiór obu tych stylów pływania, jest absolutnie inny i wynika zarówno z tego, jak odbiorcy, osoby oglądające, osoby trzecie, widzące oba style, jak one to odbierają, plus też to, jak osoba pływająca przedstawia siebie, wyraża siebie i czy chce wyrażać siebie dalej. Także to był taki dzisiejszy materiał. Jestem ciekawa, czy macie jakieś przemyślenia z tym związane. Dajcie mi koniecznie znać, a ja już się z wami żegnam. Dzięki serdecznie za oglądanie. Wpadnijcie na Instagram, na TikToka, bo tam troszeczkę więcej syrenich treści. Zresztą linki znajdziecie w opisie pod filmem. Trzymajcie się ciepło. Cześć!